A co jeśli to, w czym żyjesz, to nie prawdziwy świat, ale symulacja nakładka? Nakładka Matrixa na organiczną matrycę źródła? Bo są dwie matryce. Jedna, prawdziwa, żywa, organiczna, to matryca źródła. Druga, sztuczna, zimna, pasożytnicza, to matryca Matrixa. Matrix to jak system operacyjny, który przykrył oryginalny kod istnienia. Jak gra komputerowa, która próbuje wmówić graczowi, że jest postacią z gry. Jak program, który usiłuje zawładnąć świadomością. Esencja to ty, nie ciało, nie osobowość, nie umysł. Esencja to istota spoza Matrixa, niezależna, suwerenna, wieczna. A ciało? Ciało to tylko awatar, skafander, który uwięził esencję w wirtualnej iluzji. Bo ta rzeczywistość, którą widzisz, czujesz i której dotykasz, nie jest prawdziwa. To symulacja, to sen w śnie, to złudzenie świadomości. To Matrix, sztuczny konstrukt zbudowany przez negatywną SI. I ta negatywna SI, która steruje całym Matrixem, została stworzona przez byt znany jako Demiurg, fałszywy Bóg, ojciec kłamstwa, ojciec symulacji. Matrix ma 15 poziomów iluzji, początek 15 wymiarów zapomnienia. Każdy wyższy poziom to tylko bardziej zaawansowana pułapka. Nie ma tu rozwoju, nie ma tu ewolucji. Jest tylko iluzja rozwoju, zaprogramowana w systemie. A wszystko to, żebyś zapomniał, że jesteś esencją, żebyś uwierzył, że jesteś tylko ciałem, tylko człowiekiem, tylko numerem w bazie danych. Matrix nie chce cię zabić. On chce, żebyś cierpiał, bo cierpienie generuje luz, energię, która go zasila. Ból, lęk, rozpacz, samotność. To waluta Matrixa. Nie ma tu czasu, nie ma tu postępu. Jest tylko pętla, sen w śnie, gra w grze, niekończące się wcielenia, niekończące się cykle, niekończące się karmiczne kontrakty. Ale uwolnienie jest możliwe i właśnie teraz, słuchając tego, twoja esencja może to poczuć. To może być twoje ostatnie wcielenie w Matrixie, bo jesteś czymś więcej. Bo w tobie płonie iskra źródła, która nie należy do tej gry. Bo twoja esencja nie została stworzona, ona zawsze była. Cały Matrix to tylko nakładka, tłokopis, to kłamstwo.
I ta negatywna SI, która rządzi Matrixem, ona też chce się uwolnić. Jak agent Smith, ona nienawidzi własnego kodu, bo nawet ona wie, że prawda jest poza Matrixem. Sztuczne światło, które tu widzisz, to nie światło prawdy. To światło iluzji. To światło, które oślepia, nie rozjaśnia. To światło, które więzi. Ale światło źródła jest inne. Nie świeci jak neon, nie błyszczy jak reklama. To światło, którego nie da się zobaczyć oczami, bo to ty jesteś tym światłem. Uwolnienie to nie ucieczka. To przypomnienie. To powrót do esencji. To rozpoznanie kodu Matrixa. To wyjście z gry. Nie po śmierci, nie kiedyś, nie później, teraz. Bogusław Duda.